I boksy się otworzyły, gonitwa się rozpoczęła nierówno, został troszkę Delos. Dobrze przyjęła start Blue Pearl i ona prowadzi przy kanacie Mysterio, tam ma troszkę mało miejsca. Dalej Dreambell, nieźle galopuje Notre Dame. Delos powoli, powoli i dogonił całą stawkę. W tej chwili Blue Pearl z przewagą, na drugim miejscu Mysterio, Dreambell na miejscu trzecim, dalej Suflwą, Notre Dame i wciąż ostatni Delos, który teraz prowadzony jest bardzo szeroko. Konie na łuku, jest jakieś 850 metrów do celownika. Blue Pearl cały czas pierwsza, cały czas z przewagą, teraz próbuje ją zaatakować Dreambell. Chyba słabnie troszkę Mysterio, poprawia także Suflwą i ruszył się także Delos. Konie już na prostej, Blue Pearl ucieka. Klacz ma kanat, środkiem toru atakuje ją Dreambell. Dreambell troszkę nierówno. Blue Pearl przy kanacie pierwszy atakuje ją cały czas Dreambell i cały czas jeszcze nieskutecznie. Na trzecim miejscu Suflwą, a środkiem toru na czwartym Notre Dame. W walce w tej chwili Dreambell minimalnie lepszy i za chwilę w celowniku Dreambell, Blue Pearl, Notre Dame, Suflwą, Delos i teraz kończy Mysterio.